Są dwa wybuchy i pierwszy komunikat jest taki, kapitan jest przekonany, że do Lusitanii wystrzelono dwie torpedy i dwie torpedy trafiły statek.
Do tego drugiego wybuchu.
Tymczasem Schweiger wraca z powrotem do swojego portu macierzystego i z jego notatek dziennika pokładowego, bo wszystkie uboty muszą się rozliczać bardzo szczegółowo ze swoich prowadzonych akcji, a przede wszystkim z amunicji, które mają, bo te torpedy są niezwykle cenne, a po drugie można ich zabrać do takiego ubota bardzo y, mało i trzeba je oszczędzać. I tutaj jest jedna tylko wystrzelona torpeda.
On pisze to w swoim dzienniku.
On pisze to w swoim dzienniku, jest to potwierdzone, jest to do dzisiaj do przeczytania w dokumentach admiralicji.